Jest piątek, dwudziestego siódmego marca, minęła godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda, przed nami wieczór z grami Lotto. Drodzy Państwo, gorąco namawiam do zostania w domach w najbliższy weekend, a pomysły na domowe aktywności znajdą Państwo na stronie w w w kropka miliony sposobów na nudę kropka p l. A już za kilka minut poznamy wynik losowania Eurojackpot. W marcu w Polsce odnotowaliśmy już pięć wysokich wygranych. Najwyższa z nich padła w Warszawie i wyniosła ponad sześćset czterdzieści cztery tysiące złotych. Dodam, że o wielkie wygrane w Eurojackpot można grać z domu dzięki stronie internetowej w w w kropka lotto kropka p l oraz aplikacji w telefonie. Jutro odbędzie się już ostatnie w tym tygodniu losowanie szóstki w Lotto. Może być warta nawet szesnaście milionów złotych. Również jutro ostatnie w tym tygodniu losowanie Lotto Plus. Tu trafienie szóstki daje milion złotych. Zachęcam Państwa do gry i trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów. A już teraz zapraszam na Multi Multi. W tej grze mogą Państwo wygrać nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Zaczynamy losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. A oto wylosowane liczby. dwadzieścia siedem, osiemnaście, pięćdziesiąt dziewięć, szesnaście, czternaście, siedemnaście, pięćdziesiąt cztery, osiemdziesiąt, trzydzieści cztery, sześćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć, trzydzieści trzy, czterdzieści osiem, czterdzieści sześć, dziewiętnaście, siedemdziesiąt sześć, dwadzieścia, siedemdziesiąt, trzydzieści. Liczba trzydzieści jest plusem. Najwyższa piątka w Mini Lotto odnotowana w marcu padła w Tyczynie i wyniosła ponad trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcy, a Państwa zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. A oto wylosowane liczby. dwa, trzydzieści osiem, dziewięć, szesnaście, dwadzieścia. W super szansie można wygrać aż dwa miliony złotych. Wystarczy aktywować siedmiocyfrowy numer znajdujący się na kuponach wybranych gier Lotto. Koszt aktywacji to tylko dwa złote. A oto numer super szansy. jeden, trzy, jeden, sześć, trzy, dwa, osiem. Gratuluję wygranych. W kaskadzie główna wygrana to dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Można je wygrać nawet dwa razy dziennie. Warto więc spróbować szczęścia, wejść na stronę lotto kropka p l i zagrać. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. A oto wylosowane liczby. dwadzieścia dwa, trzy, dwadzieścia cztery, pięć, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, jeden, siedemnaście, sześć, dziewięć, siedem, dwanaście. Oprócz Polski gra Eurojackpot obecna jest jeszcze w innych siedemnastu europejskich państwach. Wszyscy w nią grający, niezależnie od kraju, mają takie same szanse na wygraną. W dzisiejszym losowaniu w Polsce do wygrania było trzysta dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych.
Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną dwudziestą a dwudziestą pierwszą w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: czterdzieści jeden, trzynaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście oraz trzy, osiem. Gratuluję wygranych. Retransmisję losowania Eurojackpot będzie można obejrzeć na stronie w w w kropka lotto kropka p l. Zapraszam. Czas na ekstra pensję. W zależności od stawki w grze można wygrać nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, trzydzieści, cztery, trzynaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba cztery. Do zakładu Ekstrapensji warto dopłacić złotówkę i zagrać o sto tysięcy złotych wypłacanych od razu w Ekstrapremii. W tym roku padło siedem takich wygranych. Trzymam kciuki za kolejną. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. jedenaście, trzynaście, trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba jeden. Kolejne losowanie Eurojackpot już za tydzień i znowu czekają nas wielkie emocje, bo do wygrania będzie aż czterysta pięć milionów złotych. Polecam grać z domu na stronie internetowej lotto kropka p l. Tam sprawdzą Państwo również wyniki dzisiejszych losowań, a kolejne losowania już jutro o godzinie czternastej. Zapraszam. Życzę więc udanego wieczoru i dobrej nocy.